O, siema byki, nie zauważyłem was tutaj, słuchajcie. Dzisiaj jest trochę trudny temat, trudny to znaczy bardzo ważny temat, byki. Porozmawiamy o Najmanie i całej fałszywej akcji, kurwa, Murem za Najmanem, co jest kompletną brednią. Tak samo jak brednią było konto na Instagramie Murem za Najmanem, które prowadził sam Najman. I oczywiście wysprzęglił się w komentarzach, ale mniejsza o tym, nie o tym dzisiaj będziemy rozmawiać, byki. Dzisiaj jest trochę grubszy temat. Psychotrop kontra Najman i jego banda. Czyli powiem wam tak, byki. Sytuacja jest następująca. Chodzi o to, że Najman nie płacił ludziom, nie płacił za hotele, nie płacił wynagrodzeń. Praktycznie walił w chuja na pieniądze z wszystkimi, oprócz tam Żuroma i Hica i Pudzianowskiego, no bo wiadomo, bez nich nie odbyłaby się ta gala. Także co do reszty chłopaków, walił ostro w chuja i zaraz to ogarniemy, byki. I co jest jeszcze najśmieszniejsze, kiedy wszystko wyszło na jaw i Psychotrop zaczął jechać po Najmanie i po całej federacji, nagle Daruś zapłacił wszystkim hajsy. Przypominam, że niektórzy chłopacy mieli za walkę na przykład 500 zł, co jest zupełną kpiną. Jak możecie, kurwa, trzymać komuś 500 zł do chuja przez tyle czasu? No ale mniejsza o to. Zapłacili im to, co im wisieli, tak? I kazali im nagrać filmy, że im zapłacili, rozumiecie? Czyli wychodzi na to, że jeśli Psychotrop nie pocisnąłby w ogóle po Najmanie i po całej federacji, chłopaki do tej pory nie otrzymaliby swoich pieniędzy. Także powinni mu raczej podziękować, a nie jeszcze robić mu na chuja i robić to, co im każe Najman po prostu, byki, tak? Bo to jest kurwa żenada. Wszyscy tańczą, jakim kurwa Dareczek zagra. Najman jest wiadomo zwykłym pionkiem, zresztą to już było powiedziane przez Adriana dawno temu. Tak, byki. Co mnie dziwi najbardziej, to jest to, że widzę ludzi zbijających piątki z Ryśkiem Szczeną, z Najmanem, z Dareczkiem, z Tomaszem Chikiem, kurwa. Większość z tych ludzi to są albo 60, albo zresztą Szczena straszy kurwa typa, że mu kurwa dzieci wyrucha, no bez przesady, kurwa, a wy ludzie zbijacie z nimi piony, kurwa. Nie ma takiego chujstwa, kurwa. Nie będę tutaj się zagłębiał, o co chodzi, kurwa. Ale jestem trochę wkurwiony i zażenowany tym wszystkim. Teraz tak, kurwa. Najman, posłuchaj mnie. Jesteś największym frajerem w polskim internecie. To jest naprawdę bezsprzeczna rzecz. Powiem ci więcej, kurwa. Straszysz sądem, wiadomo, no frajerska akcja. Frajer zawsze będzie frajerem. Golenie jaj pod celą to jest twoja, kurwa, przyszłość. Tyle ci powiem, kurwa. Jeżeli kiedykolwiek pójdziesz siedzieć, będziesz golił, kurwa, jaja pod celą. Gwarantuję ci to stuprocentowo, kurwa. Albo będziesz polerował gadom, kurwa, buty. Tyle w tym temacie, okej. Słuchajcie, przechodzimy do następnego tematu, kurwa.
Wszyscy zaczynają pierdolić teraz, o, po chuj Psychotrop się wtrąca. Dobrze, że się wtrąca, bo ktoś w końcu musi, kurwa, się tym zająć. Ja nie mogę sam zajmować się tym wszystkim, kurwa, bo jestem tylko jednym bykiem. Chyba że cały Pink Gang nagle się, kurwa, zmobilizuje i pojedziemy z tym kurestwem, którym jest Vip MMA, kurwa. Pierdoli mnie to, czy ktoś tam ma pieniądze, jebie mnie to. Chuj z tym wszystkim, będziemy jechać z Vip MMA do samego spodu, byki. Koniec pierdolenia, kurwa. Wymyślę, będę miał czas, jadę na wakacje, to znaczy lecę na wakacje. Będę miał, kurwa, czas teraz ogarnąć to wszystko, zrobić dobry, kurwa, plan. Oczywiście dam wszystkim bykom z Pink Gangu znać co i jak. Może wkrótce już będę miał odblokowane live'y, także zgadamy się razem na live'ie, byki. Zrobimy wspólny plan, kurwa, o tym, co zrobić z Vip MMA, jak to ogarnąć, żeby było dobrze. Najman, napisz na mnie pozew, kurwa, wiesz, że możesz mi chuja zrobić, ty pało jedna. Słuchaj, co do tego frajerskiego, kurwa, filmu, który dałeś. Jaki cymbał, który jest zesrany wszystkiego, robi taki film, kurwa? Ty płacisz chłopakom w jeden dzień i od razu wymagasz od nich. To nie było, że o, byku, czy mógłbyś nagrać, kurwa, wiesz, filmik, zapłaciłem ci kasę, że jestem wypłacalny. Nie, kurwa, ty tego, kurwa, wymagałeś, pizdo. Wymagałeś tego, nie wymagałeś tego tylko od jednej osoby. Od Pudzianowskiego. Bo wiesz, że Krystian, jeżeli powiedziałbyś mu, Krystian, masz nagrać film, on by cię popierdolił, kurwa, i by ci pokazał, kurwa, środkowy palec. Czyli to, na co, kurwa, zasługujesz od każdego, kurwa. Ale słuchaj, mniejsza z tym. Chickowi posypałeś, nagrał ci co chciałeś, kurwa. Żurom wiadomo, że zatańczy, jak mu zagrasz, bo potrzebuje hajsu, kurwa. Także to jest wszystko bójda, tak samo jak i twoja kariera bokserska, która tak naprawdę nigdy się nie wydarzyła, kurwa. Historia zmyślona, tak? Powiem ci tak, ja już kombinuję inną rzecz, bo wiem, że ten kanał wkrótce mnie i tak usuną przez takich frajerów jak ty. Także prawdopodobnie zrobię coś innego, coś, czego nikt z was nie będzie mógł mi usunąć. Nie będzie to na YouTubie. Coś, co będą oglądały tylko prawdziwe byki, bo w przeciwieństwie do ciebie i innych atencyjnych kurew, dla mnie ważne jest to, że oglądam je parę sztywnych byków, których kurwa szanuję, niż masy kurwa ludzi, którzy nie mają kurwa mózgu. Resztę frajerów, z którymi miałem dzisiaj pojechać, odstawiam na kolejny dzień. Dzisiaj skupiłem się tylko na Najmanie, który sam sobie robi akcję murem za Najmanem, tak? Zresztą mniejsza o to. Psychotrop robi kawał dobrej roboty, kurwa. Jedzie z tą kurwą, tak jak powinien. Trzeba jechać z tymi szmatami, nie zostawić na nich, kurwa, suchej nitki, nawet, kurwa, różowej nitki, byki. Że jazda z kurwami, byki, byk bykowi bykiem, byki, zawsze pod sprzętem, byki, albo DC, kurwa. Na razie.